Drodzy wierni, dzisiaj stoimy przed wielkim momentem w duchowej historii świata. Królowa Pokoju z Medjugorje ze swoim pilnym wezwaniem do modlitwy na wzgórzu objawień wzywa nas, abyśmy zjednoczyli się jako jedno ciało wiernych, aby błagać Pana o pokój. Świętując Królową Pokoju z Medjugorje, zastanówmy się nad przesłaniem świętego Michała Archanioła, który zapewnia nas, że jego niebiańskie legiony są już między nami gotowe do walki o naszą duchową obronę. To namacalny znak naszej boskiej interwencji, potwierdzenie, że nie jesteśmy sami na tej drodze do pokoju i sprawiedliwości. Nie możemy ignorować słów księdza Michela Rodriguez, który potwierdza przesłanie błogosławionej Dziewicy Maryi, zatroskanej możliwością konfliktu światowego, który może rozpocząć się w jednym kraju. To wezwanie do modlitwy i pokuty jest alarmującym wołaniem, zaproszeniem do przyjęcia łaski poprzez nawrócenie i gorącą prośbą o miłosierdzie Pana. Ale to nie wszystko. Królowa i Matka Czasów Ostatecznych przynosi prorocze przesłanie do Luz De María. Jej przesłanie jest przypomnieniem o potrzebie duchowego przebudzenia i wzmocnienia naszej wiary. Stawiając czoła wyzwaniom, które przed nami stoją, musimy zjednoczyć się w modlitwie, aby stawić czoła próbom, które mogą nas spotkać. Bądźmy wierni w naszych modlitwach, nawracajmy się z naszych grzechów i prośmy Pana o miłosierdzie, abyśmy mogli przejść przez te trudne chwile z nadzieją i pokojem w naszych sercach. Drodzy wierni, dzisiaj stoimy przed kluczowym momentem w duchowej i światowej historii. Królowa Pokoju z Medjugorje, ze swoim pilnym wezwaniem do modlitwy na wzgórzu objawień, wzywa nas, abyśmy zjednoczyli się jako jedno ciało wiernych, aby błagać Pana o pokój. Świętując Królową Pokoju z Medjugorje, zastanówmy się nad przesłaniem świętego Michała Archanioła, który zapewnia nas, że jego niebiańskie legiony są już między nami, gotowe do walki o naszą duchową obronę. Jest to namacalny znak naszej boskiej interwencji, potwierdzenie, że nie jesteśmy sami na tej drodze do pokoju i sprawiedliwości. Nie możemy ignorować słów księdza Michela Rodriguez, który potwierdza przesłanie Najświętszej Dziewicy Maryi, zatroskanej możliwością konfliktu światowego, który może rozpocząć się w jednym kraju. To wezwanie do modlitwy i pokuty jest alarmującym wołaniem, zaproszeniem do przyjęcia łaski poprzez nawrócenie i gorącą prośbą o miłosierdzie Pana. Ale to nie wszystko. Królowa i Matka Czasów Ostatecznych przynosi prorocze przesłanie do Luz De María. Ona oferuje nam dodatkowe potwierdzenie trudnych czasów, przed którymi stoimy. Na wzgórzu Medjugorje toczy się duchowa walka, w której jedna z widzących Maria prowadzi nowennę pokoju wiernych do Królowej Pokoju. Królowa i Matka Czasów Ostatecznych ostrzega nas przed wielkim oszustwem. Jeśli wierzysz w słowa Dziewicy Maryi, napisz teraz w komentarzach Maria triumfuje. Zasubskrybuj kanał i polub film do końca.
Drogie dzieci mojego niepokalanego serca, kocham was i błogosławię. Żyjecie wśród wielkich zamieszań, podporządkowując prawo Boże wolnej woli moich dzieci. Niektórzy usprawiedliwiają się, mówiąc, że zmęczyli się czekaniem na spełnienie zapowiedzi z domu Ojca, ale to, moje dzieci, są wielkie błędy. Ci, którzy usprawiedliwiają moje dzieci, które nie chcą przestrzegać boskich przykazań. Kościół mojego Syna jest w zamieszaniu. Musicie strzec słowa mojego Syna, głosić prawdę i kroczyć prostą drogą, moje dzieci. Kościół mojego Syna będzie osamotniony i musicie się modlić, aby naprawić zaletniość waszych braci. Moje dzieci, nie dajcie się zwieść. Znaki czasów, zwłaszcza te z obecnego momentu, mówią jasno o tym, co ma się wkrótce spełnić. Znaki i wskazówki będą się nadal pojawiać i służą do ostrzegania, abyście przebudzili się i zobaczyli rzeczywistość. Przestańcie obserwować z daleka wydarzenia, które nieustannie się rozwijają. Moje dzieci, Kościół mojego Syna musi pozostawać zjednoczony w modlitwie przez cały czas, ponieważ wróg duszy atakuje ludzkość, a w chwili oczyszczenia desperacja, w którą wpadną moje dzieci, które pozostają z dala, sprawi, że z rozpaczy wpadną w zamieszanie i zostaną zwiedzeni przez demona w wielką pułapkę jednej religii. Żyjecie w konformizmie, moje dzieci, a to nie może być w tym momencie, gdy ludzkość jest wstrząsana trzecią wojną światową. Wzywam was do modlitwy, moje dzieci, do modlitwy sercem, do modlitwy wszystkimi waszymi zmysłami, z waszą świadomością, z sercem. Jako posłuszne dzieci nie możecie się godzić na życie w ignorancji. Musicie żyć, kochając się nawzajem jak bracia w tym kluczowym momencie dla ludzkości, gdy wiele dusz się gubi. Ale nawet, moje dzieci, musicie próbować mówić językiem miłości do letnich, ponieważ język miłości potrafi pokonać najtwardsze serca. Przechodźcie, moi dzieci, obserwując wszystko, co się dzieje wokół was. Bądźcie czujni na znaki czasów i trwajcie mocno w wierze i modlitwie. Świat potrzebuje waszego świadectwa wiary, waszych szczerych modlitw i waszej bezwarunkowej miłości. Nie pozwólcie, aby rozpacz i zamieszanie odciągnęły was z prostej drogi. Zjednoczeni w modlitwie znajdziecie siłę potrzebną do stawienia czoła nadchodzącym wyzwaniom i pomożecie wielu innym wrócić na drogę światła i prawdy. Pomagając sobie nawzajem, wiedząc, że nadchodzą wielkie cierpienia dla ludzkości w wyniku wojny. Ale zanim wezwię ich do przygotowania materialnego, wołam moje dzieci, aby przygotowały się duchowo. Moje dzieci, musicie się pospieszyć. Kocham was, nie ignorujcie moich wezwań, trwajcie zjednoczeni i baczni na te miłujące wezwania pozwolone przez Świętej Trójcy, zanim z powodu natury lub człowieka Ochronićcie się nawzajem, moi drodzy dzieci. Błogosławię was i błogosławię w tej chwili sakramentale, które ze sobą niesiecie. Błogosławię was jako matka ludzkości, błogosławię was jako matka słowa, błogosławię was przeciw zasadzkom złego gnębiciela dusz. Błogosławię was, abyście jako istoty wiary i miłości zachowali ochronę sakramentaliów. Błogosławię was wszystkich. Niech Boża ochrona zawsze was otacza. Módlcie się nieustannie, bo modlitwa jest najpotężniejszą bronią przeciwko złu. Żyjcie przesłaniami mego boskiego Syna, praktykujcie miłość i miłosierdzie i trwajcie mocno w wierze. W czasach trudności i zamętu pamiętajcie, że nie jesteście sami. Łaska Boża zawsze jest obecna, aby was prowadzić i umacniać. Obrońcie Kościół, trwajcie zjednoczeni w modlitwie i kontynuujcie podążanie drogą prawdy i sprawiedliwości. Moje drogie dzieci, bądźcie przykładem wiary dla świata. Żyjcie w harmonii i miłości i szerzcie pokój wszędzie tam, gdzie jesteście. Niech światło mego boskiego Syna zawsze świeci w waszych sercach, prowadząc was na każdym kroku drogi. Błogosławię was całym moim macierzyńskim miłością i proszę was, abyście nadal chronili i cenili sakramenty, które są źródłami łaski i duchowej ochrony. Niech Bóg was obficie błogosławi dziś i zawsze. Błogosławię ciało, myśl, świadomość, umysł, zmysły, całe twoje istnienie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Matko Maryjo, zdrowaś Maryjo najczystszego poczęcia, bez grzechu poczęta. Zdrowaś Maryjo najczystszego poczęcia, bez grzechu poczęta. Zdrowaś Maryjo najczystszego poczęcia, bez grzechu poczęta. Kiedy rozważamy nasze życia w świetle nauk Jezusa, musimy stawić czoła niejednokrotnie niewygodnej rzeczywistości, jak często odbiegamy od ścieżki, którą On wyznaczył dla nas. Jezus nauczył nas miłować bliźniego jak siebie samego, przebaczać tym, którzy nas obrażają, pomagać potrzebującym i dążyć do sprawiedliwości. Ale ile razy w naszym codziennym życiu ignorujemy te wezwania? Spójrzmy na nasze dni. Ile okazji marnujemy, żeby okazać gest dobroci, bo jesteśmy zbyt zajęci naszymi zobowiązaniami czy interesami? Ile razy osądzamy innych, zapominając, że Jezus nas prosił, abyśmy tego nie robili? A jeszcze bardziej, ile razy odwracamy wzrok, gdy ktoś potrzebuje pomocy? Jezus wezwał nas, abyśmy byli światłem świata, ale często pozwalamy, aby nasze światło przygasło pod ciężarem naszych doczesnych trosk i egoistycznych interesów. Prosi nas, abyśmy byli przykładem miłości i współczucia, ale często pozwalamy, aby egoizm i obojętność zagościły w naszych sercach. Musimy pamiętać o naukach Jezusa w każdym momencie naszego życia, starając się być lepszymi, bardziej życzliwymi i sprawiedliwymi. Niech każdego dnia odnawiamy nasze zobowiązania wobec nauk Chrystusa, szukając okazji do okazywania miłości, przebaczenia i pomocy.
Niech nasze światło świeci jasno, oświetlając drogę dla tych wokół nas. I niech poprzez nasze działania możemy być prawdziwymi uczniami Jezusa, życząc zgodnie z Jego wolą i szerząc Jego przesłanie miłości i pokoju dla wszystkich. Wyzwanie Ewangelii jest codzienne i wymaga ciągłego zaangażowania, nowego wysiłku, aby żyć nie tylko dla siebie, ale dla innych, w miłości odzwierciedlającej miłość Chrystusa. Ta refleksja nie ma na celu nagany, ale jest zaproszeniem do spojrzenia w głąb siebie i rozpoznania, gdzie możemy się poprawić. To zaproszenie, abyśmy poważnie potraktowali nasze zobowiązanie jako chrześcijanie, nie tylko słowami, ale przez nasze konkretne działania każdego dnia. Jeśli naprawdę chcemy podążać za Jezusem, musimy wprowadzić Jego nauki w nasze codzienne życie, okazując miłość, miłosierdzie i współczucie w każdej interakcji. Jak więc możemy zbliżyć się bardziej do ideału Ewangelii? Zacznijmy od małych kroków. Większa cierpliwość wobec tych, którzy nas otaczają, szczera troska o tych w trudnościach, zaangażowanie w bycie bardziej sprawiedliwym i mniej skłonnym do osądzania. Każde małe działanie miłości jest krokiem w kierunku przemiany naszego serca i świata wokół nas. Niech Bóg zawsze oświeca waszą drogę. Do zobaczenia w następnym filmie.